Cześć, czas na rozwiązywanie kolejnego testu z egzaminu na prawo jazdy, kategoria B. Bardzo dziękuję wszystkim za komentarze, gratuluję zdanych egzaminów. Przypominam, że całą bazę pytań egzaminacyjnych znajdziecie w naszym serwisie ltesty.pl, w którym teraz właśnie będę rozwiązywać egzamin. No dobra, to zaczynamy. Testy, próbny egzamin i rozwiąż. Czy widoczny znak pionowy informuje Cię, że zbliżasz się do restauracji i hotelu? Chodzi o ten znak informacyjny. Tak jest. Chcesz wysadzić pasażera. Czy za tym znakiem możesz się zatrzymać w dowolnym miejscu przy prawej krawędzi jezdni? Wjeżdżamy do tunelu, więc nie. Czy w tym miejscu wolno Ci zmienić dotychczas zajmowany pas ruchu na pas przy prawej krawędzi jezdni? Nie, ponieważ mamy tutaj linię ciągłą, więc nie w naszej stronie. Czy widoczna poprzeczna linia przerywana wyznacza miejsce warunkowego zatrzymania pojazdu? Chodzi właśnie o tą linię. Tak, jest to linia warunkowego zatrzymania, czyli tak. Czy z pasa ruchu, który zajmujesz, masz prawo zawrócić? Mamy tutaj sygnalizację S3 do skrętu w lewo, więc nie, nie możemy zawracać. Czy planując opuszczenie tego skrzyżowania, zmieniłeś pas ruchu we właściwym momencie? Mamy tutaj rondo. I tak jest jak najbardziej we właściwym momencie przed zjazdem. Czy w tej sytuacji masz obowiązek zachować szczególną ostrożność? Wjeżdżamy na teren jakiejś posesji, mamy tutaj pieszych, mamy chodnik, więc tak, mamy obowiązek zachować szczególną ostrożność. Czy w przedstawionej sytuacji kierujący zespołem pojazdów numer 1 zachował się właściwie? Tutaj mamy pojazd numer 1, zespół pojazdów. Tak, zjechał prawidłowo. Czy w przedstawionej sytuacji jesteś ostrzegany o niebezpieczeństwie wynikającym z nieoczekiwanej zmiany kierunku ruchu? Tak, chodzi tutaj o te dwa znaki, czyli tak. Czy w tej sytuacji wykonałeś manewr wyprzedzania? No nie, mieliśmy tutaj manewr wymijania. Czy w tej sytuacji migający sygnał żółty zezwala Ci wjechać za sygnalizator bez zatrzymania się? Tak jest. Zamierzasz kontynuować jazdę widoczną drogą. Czy wjeżdżając na nią jesteś obowiązany ustąpić pierwszeństwa kierującym, którzy się nią poruszają? Tak, tutaj widzimy, że wjeżdżamy na drogę z pierwszeństwem przejazdu, więc tak. Czy w tej sytuacji wolno Ci zawrócić na skrzyżowaniu? A tutaj mamy sygnalizator S3, ale już pozwalający na zawracanie, więc tak. Czy zbliżając się do przejazdu tramwajowego masz obowiązek upewnić się, czy nie nadjeżdża pojazd szynowy? Tak jest zawsze.
Czy skręcając w prawo na tym skrzyżowaniu masz pierwszeństwo przed nadjeżdżającym pojazdem? I tutaj mamy skrzyżowanie równorzędne. On ma nas po prawej stronie, więc tak, mamy pierwszeństwo. Czy skręcając w lewo na tym skrzyżowaniu masz pierwszeństwo przed nadjeżdżającym pojazdem? Ponownie skrzyżowanie równorzędne, ale teraz skręcamy w lewo. On jedzie na wprost, więc nie mamy pierwszeństwa. Czy w przedstawionej sytuacji wolno Ci kontynuować jazdę? No nie, tutaj mamy znak stop kierującego ruchem, więc nie. Czy w tej sytuacji migający sygnał świetlny ostrzega o występującym niebezpieczeństwie lub utrudnieniu ruchu? Tak, jest to sygnał żółty, więc tak, o tym on właśnie ostrzega. Czy w przedstawionej sytuacji zakaz wyrażony znakiem obowiązuje od miejsca jego ustawienia? Chodzi tutaj o dopuszczalną prędkość, tak jest. Zamierzasz skręcić w prawo. Czy masz pierwszeństwo przed pieszymi? No nie, absolutnie nie mamy tutaj pieszych na przejściu, nie. I zaczynamy pytania specjalistyczne. W jakich przypadkach organ upoważniony do kontroli drogowej może zatrzymać kierującemu pojazdem prawo jazdy? A. W przypadku ujawnienia czynu polegającego na przekroczeniu dozwolonej prędkości na obszarze zabudowanym o więcej niż 50 km na godzinę od dozwolonej. B. W przypadku ujawnienia czynu polegającego na dwukrotnym przekroczeniu dozwolonej prędkości na obszarze zabudowanym o więcej niż 30 km na godzinę. C. W przypadku ujawnienia czynu polegającego na przekroczeniu dozwolonej prędkości w obszarze zabudowanym o więcej niż 30 km na godzinę. Prawidłowa odpowiedź to w przypadku ujawnienia czynu polegającego na przekroczeniu prędkości w obszarze zabudowanym o więcej niż 50 km na godzinę od prędkości dozwolonej, czyli odpowiedź A. Jak długo należy prowadzić uciskanie klatki piersiowej i sztuczne oddychanie u osoby z nagłym zatrzymaniem krążenia? A. Do momentu przyjazdu zespołu ratownictwa medycznego. B. Przez 15 minut. C. Dopóki ciało poszkodowanego zachowuje właściwą ciepłotę. Należy prowadzić je do momentu przyjazdu zespołu ratownictwa medycznego, czyli odpowiedź A. Jakiego sygnału dźwiękowego możesz używać w pojeździe samochodowym? A. O zmiennym tonie, B. O dowolnym tonie, C. O ciągłym, nieprzeraźliwym tonie. Możemy używać sygnału o ciągłym, nieprzeraźliwym tonie, czyli odpowiedź C. W której z wymienionych niebezpiecznych sytuacji na drodze najlepiej sprawdzi się pojazd wyposażony w tzw. ESP, czyli układ stabilizacji toru jazdy? A. W sytuacji konieczności utrzymania stałej prędkości. B. W sytuacji konieczności wjeżdżania na wzniesienia. C. W sytuacji konieczności pokonywania kilku następujących po sobie zakrętów. ESP pomoże nam w sytuacji pokonywania kilku następujących po sobie zakrętów, czyli odpowiedź C. Jakie dokumenty masz obowiązek mieć przy sobie i okazywać na żądanie uprawnionego organu podczas kontroli drogowej? A. Orzeczenie psychologiczne, jeżeli wykonujesz zarobkowy przewóz osób. B. Pokwitowanie zatrzymania prawa jazdy w okresie, w którym upoważnia ono do kierowania. C. Orzeczenie lekarskie. Musimy mieć to pokwitowanie przy sobie, czyli odpowiedź B jest odpowiedzią prawidłową.
Ile czasu jest ważne pokwitowanie zatrzymania polskiego prawa jazdy za przekroczenie prędkości o ponad 50 km na godzinę w obszarze zabudowanym, który wydał Ci policjant? A 12 godzin, B 24 godziny czy C 72 godziny? Ważne jest 24 godziny, odpowiedź B. W jakim przypadku możesz przewozić trzecie dziecko o wzroście poniżej 135 cm na tylnym siedzeniu samochodu osobowego lub ciężarowego, przytrzymywane jedynie pasami bezpieczeństwa? A. Jeżeli dwoje dzieci przewożonych jest w fotelikach bezpieczeństwa i nie ma możliwości zainstalowania trzeciego fotelika, a trzecie dziecko ma ukończone 3 lata. B. Tylko jeżeli trzecie dziecko ma wzrost co najmniej 100 cm wzrostu. C. Tylko jeżeli trzecie dziecko ukończyło 15 lat. No i jeżeli mamy dwoje dzieci przewożonych z tyłu w fotelikach, a dziecko ma ukończone 3 lata, to w takim sytuacji możemy przewozić trzecie dziecko bez fotelika, czyli odpowiedź A. Jaki odstęp musisz zachować od omijanej przeszkody? A 1 metr, B bezpieczny, C 1,5 metra. Odstęp bezpieczny. Odpowiedź B. Która z osób jest zwolniona z obowiązku korzystania z pasów bezpieczeństwa w czasie jazdy samochodem osobowym? A. Każdy pasażer na tylnym siedzeniu pojazdu. B. Każdy pasażer w trakcie spożywania posiłku. C. Kobieta w widocznej ciąży. Zwolniona jest kobieta w widocznej ciąży. Odpowiedź C. Który z wymienionych czynników ma bezpośredni wpływ na długość całkowitej drogi zatrzymania samochodu osobowego? A. Ilość paliwa w zbiorniku. B. Stan układu kierowniczego pojazdu. C. Czas reakcji kierującego pojazdem. No z tych tutaj najbardziej wpływ ma czas reakcji kierującego pojazdem, czyli odpowiedź C. Z jaką maksymalną prędkością wolno kontynuować jazdę na wprost, kierując samochodem ciężarowym o DMC wynoszącej 3 tony, 50 km na godzinę, 90 km na godzinę czy 70 km na godzinę? I tutaj wyjeżdżamy z terenu zabudowanego, czyli będzie to 90 km na godzinę. Jaką funkcję spełniają poduszki powietrzne? A. Zmniejszają uszkodzenia pojazdu podczas zderzenia. B. Zapewniają pełną ochronę kierującego i pasażerów podczas zderzenia. C. Zmniejszają obrażenia ciała, jakim może ulec kierujący i pasażerowie w wyniku zdarzenia. Z pewnością zmniejszają te obrażenia ciała, jakim może ulec kierujący albo pasażerowie, czyli odpowiedź C będzie odpowiedzią prawidłową. To było ostatnie pytanie. Mamy maksa. Ok, czyli wszystkie odpowiedzi były prawidłowe. Takich życzę Wam na Waszych egzaminach. Bardzo dziękuję Wam za wspólne rozwiązywanie. Zapraszam na kolejny film. Zapraszam do naszych mediów społecznościowych. Pozdrawiam i do usłyszenia za tydzień.